Pierwszy plebiscyt odbył się w 1990.
I pana Adama Eichlera. No ale przede wszystkim to witam nasz. Bardzo często jest tak, że osiągacie i wysokie wyniki w nauce, i wysokie wyniki na arenach sportowych.
Ciężką pracą i zaangażowaniem osiągnęli wysoki poziom sportowy. Nasz szkolny plebiscyt pozwala zaprezentować osiągnięcia aury. Najlepszych z nich poznamy za chwilę. Jak co roku startowaliśmy w zawodach szczebla powiatowego, rejonowego,
I Wielkopolskiego Zrzeszenia LZS.
a którzy docierając do finałów niższego szczebla.
Najlepszym sportowcem, najpopularniejszym, przepraszam, sportowcem liceum w roku 2023 została uprawiająca karate Shotokan sportowe Matylda Wróblewska. Prosimy laureata o wystąpienie.
Situation, anytime you wanted to stop, I know I can treat you better than he can.
Za kilka chwil trafi do rąk sportowców. Liceum Ogólnokształcącego w Środzie Wielkopolskiej w 2000.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy podsumowanie plebiscytu na 10 najlepszych sportowców szkoły za rok 2023.
Ex aequo miejsce 10. Barbara Szafran oraz Katarzyna Zalewska. Wielkie brawa! Barbara Szafran w karate osiągnęła pierwsze miejsce w 29. Ogólnopolskim Turnieju Dzieci i Młodzieży Dragon Cup w kata drużynowe Środa Wielkopolska. Trzecie miejsce w 29. Ogólnopolskim Turnieju Dzieci i Młodzieży Dragon Cup w Kumite Indywidualnej Juniorek Open Środa Wielkopolska.
Do lat 18 w ogólnopolskim turnieju.
U21 Młodzieżowiec Senior zajęła drugie miejsce.
Miejsce siódme. Vanessa Węcławiak. Karate. Trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski Karate WKF w kata drużynowym Zielonki Parcela 2023. Trzecie miejsce w oficjalnych drugich Mistrzostwach Polski Seniorów w Karate WKF w kata drużynowym Karpacz 2023. Drugie miejsce w ogólnopolskim turnieju Karate Shotokan Shobukan Cup w kata indywidualnym.
Drugie miejsce w oficjalnych Mistrzostwach Polski WKF kata drużynowe dziewcząt U16 Zielonki Parcela 2023. Pierwsze miejsce w drugim Sudec Open Karate Grand Prix w kata dziewcząt U16. Pierwsze miejsce kata drużynowe dziewcząt U16 i drugie miejsce w ogólnopolskim turnieju Brawa. Dziękujemy nagrodzonym oraz naszym gościom i teraz chcemy zaprosić Was na miły akcent muzyczny w wykonaniu naszego szkolnego chóru. Wielkie brawa!
Jak po maratonie deszcz.
Żeby patrzeć w oczy gwiazd, przecież nikt nie zobaczy, jak razem szukamy ich nas. O, by być raz. O,
Jakub Socha oraz Michalina Ignaszak. Wielkie brawa! Kategoria wagowa do 55 kg.
Anna Karasińska. Mateusz Dawicki, brazylijskie jiu-jitsu.
Barbara Matuszak. Wielkie brawa! W skokach na trampolinie, skokach na ścieżce i podwójnej mini trampolinie zdobyła trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów Tauron 2023 w skokach na podwójnej mini trampolinie.
Bartosz Szymkowiak. Hokej na trawie, hokej na hali, biegi długodystansowe. W hokeju na hali. 9. miejsce w Mistrzostwach Europy w hokeju na trawie grupy A do lat 18. Krefeld, Niemcy.
Matylda Wróblewska. Wielkie brawa! Matylda w sportowym karate Shotokan zajęła drugie miejsce w Mistrzostwach Świata w karate WUKF w kumite drużynowe Shobu Sanbon Kadetek 14-15 lat w Szkocji. Pierwsze miejsce w Mistrzostwach Świata w karate WUKF kumite drużynowe Rotation Shobu Sanbon Kadetek 14-15 lat. Pierwsze miejsce w Mistrzostwach Świata w karate WUKF kumite indywidualne Shobu Sanbon Kadetek 14-15 lat oraz pierwsze miejsce w Grand Prix Poland Pasa 3Q Warszawa 2023. Wielkie brawa!
Zakończył się właśnie 29. plebiscyt Średzkiego Liceum na najlepszego sportowca. Vanessa w imieniu grupy powie parę słów.
No w imieniu grupy, no to Naszej karaterskiej bardzo dziękujemy za możliwość uczestniczenia w tym plebiscycie i za zdobyte miejsca.
naszej karaterskiej.
Fajnie, że nasza szkoła może docenić nasze starania sportowe.
I do zobaczenia na plebiscycie w przyszłym
roku.